W dzisiejszym nagraniu zabieram Cię ze sobą do Bangkoku. Pokażę Ci, jak dbają o siebie Azjatki i chronią się przed słońcem. Pokażę Ci również S P F, który nie zostawia żadnych śladów w produkcji japońskiej, bardzo popularny również w Tajlandii. Być może to właśnie Ty ode mnie go otrzymasz. A teraz już przenoszę się z Tobą w ten azjatycki świat i zanim przejdę do tych wszystkich tematów, o których Ci mówiłam, zabiorę Cię nieco w taką podróż, żebyś mogła poczuć, zobaczyć, jak to jest. I tutaj jesteśmy koło naszego pierwszego hotelu, który znajdował się przy Embassy Shop-, Shopping Center. Jest to centrum handlowe w samym centrum tak naprawdę Bangkoku. Jest to centrum handlowe, które tutaj właśnie oferuje wszystkie marki typu Prada, Gucci i tak dalej. Tak samo jak w pozostałych centrach handlowych, oczywiście było tam sporo drogerii i na temat drogerii i tego, jakie kosmetyki można dostać w Azji, zrobiłam już cały osobny film, dlatego zajrzyj na kanał i również na temat obsesji kolagenowej w Azji i jakie suplementy oraz tak naprawdę wszystko inne, zaczynając od wody po nawet kawę z kolagenem można dostać w Azji. Dlatego odsyłam Cię do osobnego materiału, a tymczasem przechodzimy do tematu. Na początku przejdziemy się ulicami Bangkoku, gdzie bardzo często można zobaczyć kwiaty ofiarne, które składa się przy świątyniach, jak również niestety te więzione ptaszki, również w celach ofiarnych. Nie jestem pewna, czy są one wypuszczane, czy jednak, no nie chcę nawet myśleć. I jeżeli chodzi o Azję, co myślę, że można się domyśleć, ulice są niezwykle zatłoczone. Tutaj, jako że nie miałam wstępu do takiej przyulicznej świątyni, postanowiłam nagrać co nieco zza płotu, natomiast do świątyni jeszcze Cię zabiorę. Będzie to idealne miejsce do tego, żeby przede wszystkim zobaczyć, jak Azjatki chronią się przed słońcem. Dlatego teraz porywam Cię w głąb Bangkoku do kolejnego centrum handlowego, a właściwie przed nie. Bangkok ma to do siebie, że wbrew pozorom nie ma tam aż tak wiele do zobaczenia i jest tam tak naprawdę przeogromna ilość centrów handlowych, jedno obok drugiego, w dosłownym tego słowa znaczeniu. Żeby zobaczyć te wszystkie centra handlowe skupione koło siebie, jeden dzień to jest zdecydowanie za mało. Dlatego warto o tym wiedzieć, jeżeli ktoś jest fanem zakupów, to jak najbardziej się tam odnajdzie. Również jeżeli chodzi o supermarkety z jedzeniem, w szczególności w których na każdym rogu jest najbardziej śmierdzący owoc świata, durian. Tam już Cię zabrałam również w osobnym nagraniu, tym na temat kolagenu, dlatego tam Cię odsyłam, ponieważ warto to zobaczyć. Wiem, że wśród moich obserwatorów są fani japońskiej sztuki I tutaj mam w szczególności na myśli wystawę studia Ghibli. Jest to rysownik japońskich kreskówek i dlatego też chciałam tutaj pokazać niektóre urywki z tej wystawy, ponieważ zdaję sobie sprawę, że będzie to istotna część tego filmu dla wielu z moich obserwatorów, a to będzie taka tylko wstawka, bo ta wystawa była naprawdę duża, natomiast zabieram Cię z powrotem na ulicę Bangkoku, ponieważ idziemy teraz do Lumpini Park. Jest to park, w którym oprócz tego, że mamy tradycyjne jedzenie uliczne, tutaj akurat na wejściu do tego parku, już zaznaczyłam to na Insta Stories, że no niestety do mnie to nie przemawia i naprawdę w takim miejscu bym akurat nie zjadła. Nie jest to spowodowane jakimś poczuciem wyższości, lecz higieny i na przykład nie chciałabym wylądować z pasożytami jako pamiątka z wycieczki, a jak sobie o tym poczytacie, bardzo często się to zdarza, bądź też inne nieprzyjemności. Wracając do parku Lumpini, tam właśnie mieszkają takie stwory. Nie pamiętam nazwy tego tutaj stworka, natomiast jest to ogromny, naprawdę ogromny <laughs> jaszczur. Na te jaszczury trzeba uważać, w szczególności, żeby ich nie wystraszyć, ponieważ w momencie, kiedy one poczują zagrożenie, może się to dla nas źle skończyć. Pływają one w takiej części parku, która jest nieco już um, odsunięta od ludzi, niemniej jednak czasami można zobaczyć je też w tej centralnej części parku, której znajduje się ten cały ich, no właśnie, street food market, czyli jedzenie uliczne, na które teraz Cię zabiorę. Ono wygląda już nieco lepiej niż to, które przed chwilą widziałaś. Ponieważ park znajduje się przy dużych korporacjach, mamy tutaj również bardzo sporo osób, które przychodzą właśnie tutaj zjeść swój lunch. Można między innymi dostać tutaj sok z trzciny cukrowej, tradycyjne tajskie jedzenie, czyli pad thai, ale również mięso z krokodyla, jak widzimy na załączonym obrazku. Można sobie wybrać, jak chcemy mieć tego krokodyla przyprawionego i oczywiście go zakupić. Jest to również tutaj e, popularna przekąska. Innym jedzeniem, które można sobie oczywiście wyobrazić, to owoce morza, których jest tutaj sporo, jak również wszelkiego rodzaju mięso typu świnia, kurczak czy też wołowina. Dlatego wybór jest spory, niemniej jednak niekoniecznie dla osoby, która mięsa nie je.
Z tego powodu odżywianie się w Azji stanowiło dla mnie sporo, spore wyzwanie. Wracając do kolejnych straganów, mamy tutaj tradycyjne tajskie przysmaki. E, mamy tutaj również panią, która przygotowuje bardzo znane różnego rodzaju przysmaki z mango, w szczególności mango sticky rice. I myślę, że taki bardzo ciekawy filmik w tym temacie zrobił na swoim TikToku pan Robert Makłowicz. Serdecznie polecam. I tutaj również taki przysmak, który nawet można znaleźć w lounge, business lounge na lotnisku, czyli właśnie ten ryż zawijany w bananowca, w którym również w środku znajduje się banan. Jest to bardzo smaczne. Wracając do naszego e, tutaj parku e, i właśnie tego bananowca, e, nie powiem, ale w parku mniej, dużo mniej on nam smakował niż właśnie na lotnisku. Przy jednym ze straganów, który za chwilę zobaczysz, jedna bardzo miła Azjatka wytłumaczyła mi właśnie, jak się spożywa i doprawia ich tutaj taką tradycyjną zupę. To, co ona teraz sypie, to jest cukier trzcinowy. Tak jest. Niestety wszędzie tutaj, na szczęście można sobie to wybrać, dodać bądź nie, ale dodaje się dużo cukru, jeżeli chodzi o niektóre potrawy. Tutaj mamy durian, czyli najbardziej śmierdzący owoc, o którym już mówiłam w poprzednim filmie, więc nie będę się powtarzać. Również miałam na całe nieszczęście okazję go spróbować. A teraz zabieram Cię już do Grand Palace, któremu towarzyszy swoją drogą osobna historia, w jaki sposób próbowano nas oszukać, gdy byliśmy w drodze do tego pałacu. Na szczęście byliśmy na to bardzo dobrze przygotowani i się panu i całej, całemu tak naprawdę gangowi nie udało, ale tą historię już opowiadałam na Insta Story. E, tutaj jest to niestety bardzo duży problem, problem na dużą skalę i w szczególności jeżeli planujesz podróżować do Tajlandii, sugeruję się z takimi materiałami, które są na internet, w internecie, bardzo dobrze zapoznać, ponieważ tam są już mistrzowie, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju oszustwa, które nawet nie przyszłyby Ci do głowy. A wiem to też po tym, ponieważ po mojej Insta Stories naprawdę dostałam sporo wiadomości od osób, które dziękowały mi, że podzieliłam się właśnie tą historią, bo w życiu by się tego nie spodziewały. Tutaj jesteśmy już w głównym tym pałacu Grand Palace. Jak widzisz, mamy tutaj do czynienia z ogromną ilością złota. To jest prawdziwe złoto, również z ogromną ilością turystów i naprawdę tam to już jest coś niesamowitego, jeżeli chodzi o te wszystkie szczegóły, o to, że tam jest tak dopracowany każdy jeden detal.
Widać to na każdym kroku, w szczególności jeżeli chodzi o dachy, jeżeli chodzi o okiennice i tak dalej, i tak dalej. Za chwilę jeszcze będę przybliżać. Jest to niesamowite, jest to tak ogromny obiekt, że nie jestem sobie w stanie wyobrazić, w jaki sposób, ile w ogóle lat świetlnych trwała taka budowa i dekoracje tych wszystkich świątyń, które znajdują się na tych terenach, a co więcej, przecież to wszystko jeszcze trzeba utrzymać i o to na bieżąco dbać. Niesamowite, jeżeli masz okazję, polecam. I każdy tutaj jeden taki właśnie malunek na ścianie, ponieważ to są malowidła ścienne, pokazuje inną historię. Mamy tutaj również, i myślę, że to przede wszystkim, a nie również powinnam podkreślić, wiele historii z życia Buddy. Na temat życia Buddy i tego, jakim inspirującym miejscem mogą okazać się lokalne świątynie, pisałam osobnego posta na Instagramie. Serdecznie zapraszam. Było to pod jedną z rolek właśnie z świątyń, akurat na Koh Samui. Jest to miejsce na temat tak naprawdę każdego z nas, każdego człowieka, na temat tego, że każdy z nas ma możliwość i powinien ją wykorzystać aż całego życia pracy nad sobą, żeby stać się lepszą wersją siebie, lepszą osobą, a tym samym pamiętaj, że to, co jest w tobie wewnątrz, oczywiście manifestuje się na zewnątrz, czyli żeby również tym samym mieć to lepsze życie. Jest to przesłanie, które tak naprawdę jest wszechobecne nie tylko w religii buddyzmu, ale tak naprawdę wszędzie, w każdej religii. Dlatego wierzę, że jest ci ono bardzo dobrze znane dla wszelkich osób, które teraz będą miały do powiedzenia, że ja tutaj próbuję sprzedawać jakieś treści religijne. Najlepiej odobserwujcie ten kanał, ponieważ e, zdawanie relacji, reportażu z miejsca, w którym się było, a szerzenie treści religijnych to są zupełnie dwie różne rzeczy. Jeżeli ktoś nie potrafi e, tej różnicy wyczuć, zobaczyć, to te treści są dla niego zbyt zaawansowane i musi przenieść się na inny kanał. Moi drodzy, teraz chciałabym, żebyśmy już troszkę odeszli od tych dekoracji, które są naprawdę przepiękne, ciężko oderwać od nich oczy. Jeszcze trochę Wam ich pokażę, bo po prostu nie mogę jakby przejść obok nich obojętnie. Natomiast um, zwróć uwagę, nie wszystkie panie. Pamiętajmy, że tutaj e, nie tylko są e, panie Azjatki, ale też bardzo dużo turystów. E, nie tylko właśnie tutaj z Europy, tak, ale tak naprawdę z całego świata. I dlatego tutaj trzeba mieć takie wprawne oko, ale zobacz w szczególności na panie Azjatki, jak one chronią się przed słońcem, czego nie widać bardzo często u y, turystek na przykład z Europy. I tutaj widzimy parasolki. Panowie, tutaj muszę zwrócić uwagę, panowie aż tak bardzo się nie przejmują jak panie, ale widzimy parasolki bardzo często. Tutaj już, dość, tutaj już jest wejście do świątyni, do której swoją drogą nie udało mi się wejść, więc często trzeba zdjąć nie tylko buty, bo buty to jest podstawa, ale nakrycie głowy czy zamknąć parasolkę. Natomiast tutaj, zobacz, mamy parasolki. Bardzo często tutaj to, co widzimy, pani z tym takim papilotem, którą zaraz zobaczysz, to jest bardzo częsty widok właśnie na ulicach, w szczególności rano, kiedy panie idą do pracy. Taki widok na ulicy, panie z papilotem na grzywce, to jest tutaj norma. Na ulicach Bangkoku również bardzo popularne jest to, co nosi ta pani. To jest takie ubranko, które chroni przed słońcem. Można je kupić w lokalnych sklepach. I mówiłam o tym też już w jednym filmie, że niestety nie zawsze udało mi się to nagrać, natomiast było to bardzo popularne. Tutaj już korzystam ze zdjęć z internetu, natomiast również taki strój na plaży nie odbiega od normy bardzo często. A Ty co sądzisz o tego typu ochronie przeciwsłonecznej? Czy piszesz się na to? Ja powiem Ci szczerze, że nie mam jakichś uprzedzeń i e, właściwie nawet na kolejną wycieczkę rozważę taką opcję. Dlatego daj mi znać w komentarzu, jestem bardzo, bardzo ciekawa, co Ty sądzisz na ten temat. Ochrona przeciwsłoneczna według Azjatek, tak lub nie? Czekam na Twoje zdanie. Tymczasem jesteśmy już tutaj w drugiej części i ostatniej części pałacu, który również jest no, przepiękny, co tu dużo mówić. Ważne jest to, myślę, że warto to zaznaczyć, jeżeli ktoś chce odwiedzić, że tam do środka nie można nigdzie wejść. Jest się cały czas na zewnątrz. Dlatego też ta ochrona słoneczna jest tak ważna, ponieważ tam, jeżeli chodzi o słońce, to słońce nie ma litości. To już są nasze ostatnie podrygi w świątyni. Jeszcze kilka detali, jeszcze kilka malowideł. Nie byłabym sobą, gdybym nie pokazała Ci tego, co tutaj ten obiekt ma do zaoferowania. Również storczyki na drzewach są bardzo częstym widokiem. Tymczasem, co to za japoński S P F, o którym mówiłam na samym początku nagrania?
który nie zostawia żadnych śladów. Jest to, e, S P F w formie primera od firmy CanMake. A żeby lepiej Ci to zobrazować, zaproszę Cię do pewnego nagrania, które pojawi się teraz.
If you wanna change someone's life for the better and turn them into a sunscreen lover, <laughs> give them this one. This is a Japanese hybrid sunscreen called Mermaid Skin Gel U V S P F fifty from CanMake. It has various physical and chemical filters that provide high photostability and broad spectrum protection. No fragrance, essential oils, and alcohol for those with sensitivity. It has a beautiful spread, silky and smooth texture, which makes a great makeup base. It's quite moisturizing, fast absorbing, and doesn't leave a white cast. It makes my skin feel naturally dewy, supple, smooth, without being greasy or heavy. Be sure to apply your sunscreen on dry and moisturized skin to avoid peeling. I wish it come in a bigger bottle, but ten dollars for forty milligrams is pretty hard to beat considering the quality. Highly recommend.
Nie będę ukrywać, że kupiłam spory zapas tych właśnie S P F-ów, a jeżeli masz ochotę taki jeden wygrać, to uprzedzam, że będzie rozdanie. Obserwuj moje platformy Instagram, taka sama nazwa jak tutaj na YouTubie, e, a także tutaj oczywiście kanał YouTube. Już niebawem, e, zdradzę wszelkie szczegóły dotyczące rozdania, a będzie w nim sporo kosmetyków i między innymi ten S P F, który w rzeczy samej nie zostawia śladów. E, tymczasem jesteśmy teraz w miejscu, które nazywa się Jim Thompson House. Jim Thompson jest to, właściwie był, był to były agent służb specjalnych, który po zakończonej służbie przeprowadził się do, e, Tajlandii. To był właśnie jego dom i tutaj, e, zobaczył, jak lokalne kobiety, e, szyją jedwab. E, zobaczył w tym nie tylko piękno, ale także biznes i, e, był na tyle uczciwym człowiekiem, że nie zrobił tego w taki sposób, że po prostu odebrał tym kobietom biznes i przekazał do dużych korporacji, tylko właśnie wszystko nadal było produkowane tutaj w Tajlandii przez te kobiety. Zaś w jaki sposób wypromował, e, swoją firmę i ten jedwab, a mianowicie ponieważ miał dojścia, e, w Ameryce do pewnych ludzi, zakładam, że kontakty, i, i właśnie na Broadwayu zaczęto ubierać występujących w ten jedwab, w te stroje i tym sposobem o Jimie Thompsonie usłyszała Ameryka. E, I ten biznes naprawdę rozwinął się fantastycznie. Tutaj, e, swoją drogą w Tajlandii wszędzie trzeba zdjąć buty, również wchodząc do domu Jima Thompsona, nie tylko do świątyni. Wracając do tematu, a prosiłyście mnie, żebym opowiedziała tą historię na Insta Stories, tylko że już w trakcie wyjazdu no, nie było takiej możliwości, więc opowiadam ją tutaj. I, e, stało się tak, że on właśnie Ten biznes rozwinął. Tutaj lokalne kobiety również bardzo dobrze na tym zarabiały. Niestety pewnego razu pojechał na urlop bodajże do Malezji i tam wyszedł na swój poranny spacer. Był to poranny spacer, o czym świadczy to, że nie wziął swoich leków, które zawsze powinien mieć ze sobą, ponieważ jego zdrowie niekoniecznie było w najlepszym stanie. Również nie wziął ze sobą okularów ani takich podstawowych rzeczy, jakie wzięłaby osoba, która wybierałaby się gdzieś dalej. Także wyszedł na chwilę z domu na poranny spacer i już nigdy z niego nie wrócił. Po siedmiu latach uznano oficjalne zaginięcie Jima Thompsona. W muzeum, które zwane jest domem Jima Thompsona, również możemy kupić wiele jedwabnych produktów, począwszy od poduszek, apaszek, serwetek, po również ubrania, których już tutaj pokazywać nie będę. Na zewnątrz znajduje się chatka ogrodnika i tutaj już no, nie pozostało nic z tej chatki, oprócz tego, że została ona bardziej przerobiona właśnie pod turystów. I to już ostatnie takie wstawki z tego domu, natomiast chciałam Cię jeszcze na koniec tego filmu, który wiem, że jest długi, ale mam nadzieję, że Cię zainteresował, zabrać Cię na ulice Tajlandii, ale już nie takie ulice, przy których ja zostawałam, gdzie można było sobie popatrzeć na Gucci i na Pradę, tylko na taką realną Tajlandię, czyli to, o czym często się nie mówi, duży kontrast z tym, co widzimy w hotelach i przede wszystkim, no niestety widać bardzo często tam biedę. Nie wszędzie, ale w bardzo wielu miejscach. Tajlandia jest niesamowicie, może tak, Bangkok nigdy nie śpi i tam po prostu jest niesamowite zaludnienie, ale to również wiąże się z tym, że jest duża konkurencja, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o możliwość zarobku. Tutaj akurat przejdziemy się ulicą z takim, no znowu troszkę pod turystów robiony, ponieważ mamy knajpkę obok knajpki, ale również spędzają tu swój czas lokalni ludzie. Jak widać, osoby, które pracują przy takim jedzeniu ulicznym, bardzo często dla turystów to jest taka fajna sprawa i tak dalej, natomiast są to osoby starsze, które w Polsce na przykład byłyby już na emeryturze. I mi, nie ukrywam, było smutno dosyć na to patrzeć. Również często poziom higieny, jak widzimy tutaj, no Nie możemy tutaj mówić według mnie o żadnym poziomie higieny. Nie mówię o każdym miejscu, mówię, że zdarzały się takie miejsca. Dlatego chciałam Ci pokazać pełen obraz tego, jak to wygląda. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Jeśli tak, daj mi proszę znać w komentarzu i widzimy się już w kolejnych materiałach. Już jesteśmy po okresie świątecznym, po okresie noworocznym, dlatego pełną parą wracamy do tematów czysto kosmetycznych, ale nie tylko. Pojawi się jeszcze jeden vlog, mam nadzieję, z Koh Samui oraz resortu golfowego.